Hejka, króliczki, kochani. Dzisiaj część druga. Część druga. Ym, tajemnicze pudełko w domu penny ling. Oglądajcie do końca. Zapraszam do oglądania. Ale to musi być twoje dziecko. To musi być twoja... Yy, ten... Jak ona się nazywała? Darling. To musi być twoja Darling. Twoja córka. Nie, to na pewno nie jest moja córka. Musi być twoja córka. No mamo, nie kłam. Przyznaj się wreszcie. Hmm. No dobra, przyznaję się. Ym... Przyznaj się? No oczywiście, że nie. Myślałam, że powiesz oczywiście, że tak. No ale dobra, jeśli nie chcesz się przyznać, no to sama się dowiem. Jak twoja mama wyglądała? Yy, moja mama wyglądała tak jak... Yy, moja mama wyglądała tak jak ta jedna typiara przede mną. Ta jedna typiara przede mną. No to czyli ty. I miała właśnie takie same kolczyki, no to ty. I był kot, no. Jesteś moją mamą, przyznaj się wreszcie, a nie kryjesz mnie. Niby czemu mnie tak kryjesz? Ja nawet tego nie kumam. Nie kumam czaczy. Lol. X D. Oni się kłócą o byle co. Oni po prostu, oni po prostu... Pepper. Co, mamo? Ja zostawię. I ja pójdę koło Piki może i ona mi jakby pogadam z nią. Dobra, chodźmy pogadajmy o czymś. Ja będę uczyć muzyki niedługo, Pepper, wiesz? Tak, wiem, ale teraz najpierw trzeba załatwić tą pracę, pra sprawę z nią. Bo chyba nie będziemy tutaj cały czas ją trzymać. A ja nie będę się bawić z nią. Jeszcze w dodatku. Bo odebrę mi przyjaciółkę. Nieważne. No, przyznaję się, no. Przyznaję się, dobra, to ja. To ty? Nie no, ksiądz, wiesz, no to ja. Na pewno. Czyli przyznaję się? No nie, no, w ogóle się nie przyznaję, mówię, mówię po prostu, że nie, że, że to nie jest moja córka tak w ogóle i w ogóle to krew mi wypija. Z tego już brak krwi prawie. O co ci chodzi znowu? No, że ona mi się krew wypija. No co to znaczy? Że ciągle, że ciągle Że ciągle mi jest złośliwa. Nie chce mi się słuchać. Tylko zawsze idziemy, idę do moich koleżanek i kolegów. No bez przesady. Powinna się mnie posłuchać, że, że musi się uczyć, yy, musi się uczyć do czwartej klasy, do ósmej klasy egzaminu. Nie no, żartuję. <laughs> Nie no, musi się uczyć po prostu do czwartej klasy, bo ona jakby, no musi się uczyć po prostu, bo, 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 bo chcę, żeby ona miała najlepsze oceny. Przecież ona dopiero jest w przedszkolu. Znaczy w żłobku, jakbyś nie wiedziała o tym. Jakbyś nie wiedziała, po prostu ci przypominam. No właśnie, kobieto, ogarnij się. Ogarnięta jestem. Nie widać, to nie widać, ale ja widzę jakoś to, że jestem ogarnię... o, ogarnięta. Znaczy co? Ogarnięta. Cześć widzowie. Ma ładne kolczyki, na pewno jest ładne. Nie no, brzydkie, wiesz. Co ty robisz? Co ty robisz? Wciągam gluciki. Co? Co ty godasz? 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 Naucz się wymawiać słów. Bo widać, że to ci to za bardzo nie wychodzi. Nie, nie, nie ciapciaj się. Co? Ja ci nie ciapciam, nic nie jem. Apcy, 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 apcy. Zamknij się te apcy, to gówno. Jezu, te apcy to normalnie apcy, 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 apcy. Nawet dzieci to śpiewają, nie wytrzymam, no. Ała, co ja tak zrobiłam? Fikołka chyba jakiegoś w powietrzu nawet. Yy, nieważne, kiedyś o tym gadali. Apcy, apcy. Gówno tej. Ja tak przynajmniej uważam. A ja nie. Na przykład. Co to? Co ci tak bawi? <laughs> Nic nie powiedziałaś? No nic nie powiedziałam. Z czego ty się tak chichrasz? Żeby ci łzy nie poleciały jeszcze. Żeby się nie zesrała tego śmiechu. Oj, przepraszam, żebyś się nie posikała. Bo jeszcze jak w majtki się zlejesz, to później nie, będzie nieprzyjemny zapach. A po kupie to już w ogóle. Ogarnij się. Się śmiałam. Tylko. A ty o takich rzeczach mi mówisz. Nieważne, dobra. To moja córka i tyle. Mówię. Mówię, że to moja córka i tyle. Tyle, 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 tyle na dzisiaj. No, kończę ten odcinek. Nara.
No. Helikopter, helikopter. O, mam pokażę helikopter z Piki. Bo, po, zaprezentuję wam mam talent. Niech pani się przesunie. Darnik, przesuń się. O, i nie ma. Dobra. Patrzcie, panie i panowie. Ała, Jezu, zabolało. Chora ty jesteś. Chora, naprawdę. Nie wiem, jak można być takim chorym. Jestem stara. O, to akurat tobie. No, mówię, że jestem stara. Myślałam, że... Myślałam, że mi ten... Nic, nieważne. Mam tu piki. Zostaw mnie w spokoju. Nie. Helikopter, helikopter, kopter. Aaaa! O. Jeszcze raz sobie. Nie, tylko nie za... Nie! Au, wyleciałam w kosmos. Dobra, jeszcze raz. Nie, proszę, zostaw. Nie! Helikopter, helikopter, kopter. Farakopter, farakopter. No już mi tak nie lubią, mi się zakręciło w głowie, ty jesteś... Nie wiem, nie lubię cię. Od dzisiaj. A nie wiadomo, co będzie jutro. No przepraszam, no ale musiałam to zaprezentować mój nowy wynalazek, znaczy, znaczy nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Mój nowy helikopter i nim polecę do Stanów Zjednoczonych. Co ty gadasz, Penny Ling, opanuj się. To nie są takie ten, żeby opowiadać takie rzeczy. Nie słuchajcie jej. Ona to jest taka dziwna. Dobra, to moje dziecko. Mm, dobra, ja ją zabieram już, więc ja już idę. I tak dalej, i tak dalej. Um. Czy ona mama właśnie w tej chwili zasnęła? No to wygląda. Chyba leniwa baba z niej. Kto powiedział na mnie? Ty? Albo ty? Oj. Ja tylko nie sprzedam. No. Super! Super! No po prostu super. To jest mój dom, ma teraz za to proszę. Z drogi moim jednorożca. Pędzę za nią. Ziom. Au. Ała, nie trafiłam. Au. W ścianę trafiłam, dobra. Zezam trochę, przepraszam. Ała, moja, mój mózg. Au. Wracaj tu. Nigdy mnie nie złapiesz. Dobra, idę do mojego domu. Ha, ha, ha. Ała! Oszalałaś, kobieto. Moja mamo. Normalna ty jesteś.
Bo jakby nie. Nie widać, jakbyś była normalna. Widać, jakbyś była troszeczkę nienormalna, psychicznie chora, ale to tam... Ale to tam mniejsza. To już zawsze byłaś taka psychiczna. Dobra, no już przepraszam, no ała! Co się stało, Penny Ling? Wszystko dobrze? Może brzuszki ci zrobić? Oddychasz? Tak, oddychasz, na szczęście. Uff. No ale mamo, uspokój się, to się kameruje. Co? Na serio? Czekaj. No, to się kameruje, dobra. No cześć, no nasz dom jest taki ładny, posprzątany. W ogóle tu nic nie ma. Tego nie, to nie, to nie ma. Chodź, mała byfy. A, no taki, no. To w ogóle jest taki porządek. No. Teraz jest porządek. Yy, no, no tak, jest porządek. No. Wiesz, że to upychnęłaś pod sam, pod samą ścianę? No cicho! Jezus. Zaraz ci ukręcę łeb. Tym moją specjalną ręką. Taką, wiesz, ty masz chudą tą rękę jak patyk. No i co tam mi zrobisz? Nic. Jestem by miła bardzo. Więc na nic nie zrobi bardzo. Aha, okej, to było dziwne. Dobra, chodź. Dobra, mogę ja ją już zabrać do domu. Więc ja się przyznałam do tego. No, na szczęście sprawa rozwiązana w końcu. W końcu nie będziemy mieli tej małej w domu. Pewnie do nas i tak będzie przychodzić. Bo już Piki będzie zaraz się z nią zaprzyjaźniać. No to prawda. Będziesz chciała się zaprzyjaźnić z Piki? Na pewno. Ale mogę do jutra tu zostać, zanocować tutaj. Może na jutro zostawiać, nie będziecie mieć nic przeciwko. Ym, no nie. W ogóle. Może ona spać, ale jutro ją zabierz. Jutro ją zabierz. No dobra. Ym, no. No, jutro ją zabiorę także, więc niech ona się dobrze bawi. Ja już wychodzę. I obiecuję, że nie będziesz tak nigdy robić. Jak ona się zdenerwuje, to po prostu jak, jak ona się zdenerwuje i nie będziesz chciała jej widzieć, to po prostu przynieś ją tutaj i, i na kilka dni ją ten. A po kilku dniach przyjdziesz, jak będziesz ją chciała widzieć. No dobra, no to ja spidzielam. Może drzwiami wreszcie. Czas najwyższy. Nara. O. E, okej. Okej. Penny Ling ubiera się w piżamę. Robi się piżama party. Nie. Są twoi przyjaciele, więc musisz. To nie są moje przyjaciele. Piki to jest moja siostra i, i Pepper to jest moja przyjaciółka. Więc możemy we trójkę jedynie zrobić. A ona niech. A ona ta, ta mała to niech śpi sobie, nie wiem. Śpi, śpi, śpi sobie w spiżarni. Co? No.
Śpi nich w piwnicy. Przecież my nie mamy piwnicy, Penny Ling. No wiem, no ale... O to niech śpi tutaj w salonie. W tym niebieskim niech śpi. A my będziemy spali na górze. Tylko... Yy, Penny Ling. Penny Ling, wiesz co? Co? Wiesz, że ty masz tylko to jedno łóżko, nawet bez kołdry, więc musimy kupić łóżko dla Piki i łóżko dla ciebie, a to łóżko będzie dla gości. No dobra, no to kiedy kupimy te dwa łóżka? Nie wiem, jeszcze musimy dwa łóżka kupić, no i prześcieradła. Nie wiem, kiedy to kupimy. A ona będzie spała na tej swojej ławce. Dobra, ja, my idziemy na górę sobie ten pobawić się, znaczy ten. Ja idę, po, ja idę popracować, a w tym czasie ona będzie mi pomagać. Twoja, Pepper, twoja mama będzie mi pomagać. Czyli moja wyfy. W pracowaniu. Udowadniam. Mam komputer. Mam, czekaj. Mam komputer, mam. Więc ja tutaj sobie będę o pracować, zaraz wam pokażę. Jest tutaj taka też huśtawka, ale no korzysta z niej Piki, korzysta z niej Piki. Ale no nie zwracajcie uwagi na ten nieporządek, bo ja tutaj ten porozwalałam, teraz muszę to poukładać. Super. Jeszcze gdzieś moją małą wódkę zgubiłam. Znaczy wódkę, no wodę, nie? Ja tak mówię. Wódkę. Wodę. Ale mam jeszcze takich kilka małych wód. Chyba widzieliście albo nie widzieliście. Nie wiem. Ja się nie interesuję. Znaczy wy się nie interesujecie. No. Było tutaj, ale się zmyło chyba. Woda. Jest taka mini woda dla Petropów mi spadła. Co Piki robimy? Ała! No jak to co? Śpimy. I dobra. Tutaj mamy takie coś. Oto. Huśtawkę. Ja idę tutaj. Kładź się. Kładź się. A możesz Piki na krześle spać? A no dobra. No to będę na krześle spać. Tak. Tu o. O tu o. Tu o. O. Tu o. Tu o będę spać. O właśnie tu. Teraz spadnę. Czekaj. O tutaj. Ja, ała. Ała, ja będę spać tutaj. A ja? A dobra, będę spać tutaj. Dobranoc, Penny Ling. Dobranoc.
Ym, no i tak jak mówiłam, z tymi pet shopami nagrywać najwięcej filmów, czyli z tymi y, moimi nowymi pet shopami, ale stara seria. Jeśli wam się film podobał, zostawicie, zostawicie lajka i subka zostawicie. I... I to była część ostateczna, część druga, części trzeciej nie będzie. No to pa pa!